Mamy przyjemność rozmawiać z prezesem Wolnego Wydechu. Dzień dobry.
Witam, Wojciech Falęcki.
Ile osób było na dzisiejszym zlocie motocyklowym?
Oj, to jest pytanie bardzo trudne. No, maszyn było bardzo dużo. Myślę, że to jest jeden z większych zlotów na północnym, na północy kraju, więc przygotowaliśmy się z parkingiem na tysiąc maszyn. Na parking się nie zmieściły, naprawdę trudno powiedzieć mi, ile osób było, a poza tym jeszcze dużo ludzi z miasta dobiło, także cały plac kilka hektarów było zapełnionych. No, trudno powiedzieć mi dokładnie. Bynajmniej pod względem frekwencji impreza jak najbardziej się udała.
Parada po mieście wyglądała bardzo imponująco. Którędy przyjechaliście ulicami naszego miasta? Które to były ulice?
No, przejechaliśmy praktycznie dookoła miasta, także spod kościoła Farnego e, pojechaliśmy w kierunku Orylskiej, później Płońsko, w Armii Krajowej Obwodnico i dookoła miasta aż na Błonia Zamkowe. Wszyscy w tym mieście mogli nas zobaczyć, jeżeli mieli na to ochotę.
Pierwszym punktem programu była msza święta, następnie przejazd ulicami miasta. Co było później?
Pierwszym punktem była msza, od czterech lat ćwiczymy ten temat. Myślę, że trochę pokory, w, jeśli chodzi o motocyklistów, jest naj, najbardziej wskazane. Później przemieściliśmy na Błonia i tutaj mamy, gwoździem programu był występ mistrza Polski w trialu kolegi Przemka, który naprawdę pokazał bardzo ciekawych trików, całe mnóstwo, zaskoczył publikę. Były pokazy koni, rodem jak z westernu, było dużo, dużo konkursów motocyklowych, a teraz jeszcze słychać, jest koncert bluesowy, Blues Spring Night, impreza, która od czternastu lat gości na Ciechanowskiej Arenie.
Co mogli podziwiać fani motocykli na naszym zlocie?
No właśnie teraz kolejno podchodzą do mnie ludzie, przed chwilą rozmawiałem z ludźmi z Olsztynka, a wcześniej gdzieś ze Śląska, są byli tutaj ludzie z Wybrzeża, z Trójmiasta. Mieliśmy nawet gościa, który wygrał nagrodę na najdalszą trasę, jaką pokonał, to Słowak, e, przepraszam, Czech. E, wszyscy mówią, że fajnie jest i w przyszłym roku na pewno przyjadą i przyjadą, e, przyjadą z większą rzeszą przyjaciół. Także ten impreza ma tendencję zwyżkową i po tym, co mówili, sądzę, że w przyszłym roku, jeśli będziemy organizowali, frekwencja będzie jeszcze większa i postaramy się sprostać oczekiwaniom, więc damy jeszcze większe atrakcje.
Choć większość rozjechała się tuż po paradzie, to zostało grono osób, które będzie tu nocowało dzisiaj na błoniach zamkowych. Jakie atrakcje są na nich przewidziane?
E, więc po paradzie generalnie niewiele osób się rozjechało. Po konkursie, występie e, trialowca rozjechało się parę osób, ale te osoby, które tu zostały, to teraz się dobrze bawimy. Klimat jest typowo zlotowy, mamy wiele atrakcji takich, e, które już do tej pory ćwiczyliśmy, jakieś e, mocowania na rękę, jakieś rzuty kaskiem do celu, jakieś pompowanie baloników na czas, picie piwa na czas, to to się robi na zlotach. Jest spore zainteresowanie imprezą i to się nie kończy, to cały czas się wzbogaca, za chwilę będzie zapalić światło, to będzie się działo do późnych godzin nocnych.
A co jutro?
A jutro, jak wszyscy będą wyspani i wypoczęci, wracamy do domu.
Kiedy następna impreza?
Myślę, że następna impreza tego typu, tego pokroju będzie za rok, aczkolwiek pewnie będzie jakieś zakończenie sezonu motocyklowego, o czym wcześniej poinformujemy na necie i w mediach.
No właśnie, a gdzie fani motocykli, którzy nie dotarli dzisiaj, nie wiedzieli o tej imprezie, gdzie mogą was spotkać, skontaktować się z wami, ewentualnie przyjechać na następny zlot? Gdzie są o tym informacje?
Głównym komunikatorem naszym wśród braci motocyklowej ziemi ciechanowskiej jest strona wolny wydech kropka p l. Tam są wszystkie informacje o wszyst- na temat wszystkich imprez, jakie są organizowane przez nas, nie tylko przez nas. Także zachęcam do odwiedzenia strony wolny wydech kropka p l.
My również zachęcamy, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję, miłego wieczoru życzę i zabawy razem z nami.